Studium Talent to dodatkowe zajęcia, na które można chodzić, doszkalając się i zdając na koniec kolokwium, które sprawia, że dostajemy dodatkowe punkty, idąc na Politechnikę.
Wszyscy, którzy chcą przyjść do nas, oni mniej więcej wiedzą, co to jest to Studium Talent, jakie są wymagania, żeby zaliczyć, ale przychodzą też z ciekawości, żeby zobaczyć. No więc przychodzą z różnych szkół. Przychodzą i olimpijczycy, i bardzo dobrzy, ale i tacy czasem zagubieni, którzy chcą spróbować, zaryzykować i już zmierzyć się z programem studiów wyższych, bo to, co im oferujemy, ja w tej chwili głównie myślę o matematyce, którą ja prowadzę, to jednak są wybrane działy matematyki wyższej.
Docent Janusz Górniak, myślę, że jest to wspaniały człowiek, który bardzo kocha to, co robi i prowadząc zajęcia przekazał nam swoją miłość do matematyki i do analizy matematycznej. I myślę, że głównie dzięki niemu chcę studiować na Politechnice i chcę właśnie studiować matematykę.
To jest 100% gwarancji, że jak ukończą to studium i nawet jeżeli ktoś nie zaliczy, to przecież świat się nie zawalił i tych punktów w procesie rekrutacji nie otrzyma, to nic się nie stało. On przyjdzie na studia i już zaliczył te korytarze, te sale, atmosferę akademicką.
Ja osobiście wybieram się na studia na Politechnikę Wrocławską i planuję studiować matematykę, ponieważ myślę, że to jest jeden z najbardziej ciekawszych kierunków, jakie można wybrać. Mimo że tyle jest odkryte, to jest jeszcze bardzo dużo nieodkryte i to wszystko czeka na nas.
Przyjdź, zobacz, może zostaniesz z nami, może odkryjesz w sobie talent, bo ta nazwa jednak trwa. Może odkryjesz iskrę Bożą do matematyki.